Tym filmie opowiem Ci, w jaki sposób możesz poprawić swoje brzmienie i nic za to nie zapłacić. A ja nazywam się Piotrek Karczewski i witam Cię na moim kanale, na którym podpowiadam, jak grać na perkusji. Brzmienie w 90% zależy od osoby grającej, a więc od Ciebie. Dlatego ważne jest, abyś nauczył się świadomie korzystać z instrumentu. I tutaj pewnie można by zacząć od strojenia bębnów, no bo oczywiście nastrojone zabrzmią lepiej niż te nienastrojone i to strojenie w sporym stopniu zależy od Ciebie. Natomiast film na ten temat nagrałem już jakiś czas temu i link do niego znajdziesz w opisie. Jednak powiedzmy sobie szczerze, zrzucenie całej odpowiedzialności na strojenie byłoby pójściem na łatwiznę, a po co iść na łatwiznę, skoro można się rozwijać? Czynniki wpływające na jakość Twojego brzmienia możemy w zasadzie podzielić na dwie grupy, czyli na czynniki bezpośrednie i pośrednie. W tym filmie zajmiemy się tymi czynnikami bezpośrednimi, czyli świadomym korzystaniem z brzmienia instrumentu. Jeśli chodzi o pośrednie, to są to umiejętności, które nie zmieniają samego brzmienia, ale mają wpływ na to, czy dobrze się słucha Twojego grania. A w ogromnym skrócie chodzi o to, czy grasz w miarę równo. Jeśli chciałbyś, abym nagrał film również o tych czynnikach pośrednich, to daj znać w komentarzu. W każdym razie świadome korzystanie z instrumentu to przede wszystkim korzystanie z najlepiej brzmiącego miejsca każdego jego elementu. W tym miejscu muszę zaznaczyć, że to najlepiej brzmiące miejsce nie jest uniwersalne do każdego gatunku muzycznego i w sporym stopniu zależy od tego, co chcesz uzyskać. Ale załóżmy taką wersję najbardziej podstawową, powiedzmy, czyli interesuje nas brzmienie rockowo-popowe, czyli skupione i pełne. A więc na bębnach będzie to po prostu środek naciągu. No i teraz posłuchaj, jaka jest różnica między uderzaniem właśnie w środek naciągu, a uderzaniem blisko obręczy. Generalnie w środku to brzmienie jest najbardziej skupione i takie najmocniejsze, a im bliżej krawędzi, tym to brzmienie będzie słabsze i będzie miało więcej przydźwięku i będzie mniej skupione. W skrócie można by powiedzieć, że im bliżej krawędzi, tym to brzmienie będzie chudsze. Przy talerzach temat jest trochę szerszy, no bo dużo zależy od tego, jaki to jest talerz. No ale tak domyślnie na każdym talerzu możemy zastosować dwa sposoby uderzania, czyli albo uderzanie bokiem pałki, albo główką. I teraz najprościej będzie zacząć od crasha, no bo najczęściej zależy nam na tym, żeby on miał takie wybuchowe brzmienie, a więc uderzamy go bokiem pałki. Natomiast uderzenie go główką pałki oczywiście może się przydać, ale do takiego standardowego zastosowania crasha będzie to raczej takie cienkie brzmienie. Jeśli chodzi o hi-hat, to polecam uderzać go bokiem pałki, bo wtedy brzmi bardziej konkretnie.
Ale na przykład podczas grania akcentów na hi-hacie te akcentowane uderzenia możesz zagrać bokiem pałki, a nie akcentowane główką. No i przez to, że te nieakcentowane będą zagrane główką, no to po prostu będą naturalnie słabsze. Na rajdzie natomiast najczęściej gra się główką, to znaczy główką osiągniemy takie jego typowe brzmienie i najlepiej brzmiące miejsce będzie zazwyczaj w okolicach 2 cm od krawędzi. Im bliżej bella będziesz uderzał, tym to brzmienie będzie brzydsze, chociaż nie jestem w stanie słowami opisać, dlaczego ono będzie brzydsze. Natomiast im bliżej krawędzi, tym ten ride będzie się bardziej wzbudzał. Coraz bardziej będzie przypominał crasha, tylko dużego i grubego. Ale jak już mowa o wzbudzaniu i o crashu, no to w ride'a możemy też uderzać bokiem pałki, czyli trochę traktować go jak crasha, tylko dużego i grubego. No i w zależności od potrzeb w ten sposób też można grać. Poza tym, że wiesz, w którym miejscu poszczególne elementy zestawu brzmią najlepiej, to jeszcze musisz być w tym konsekwentny, czyli wypracować sobie powtarzalność brzmienia, czyli umiejętność trafiania w to samo miejsce za każdym uderzeniem. O tym, w jaki sposób to wyćwiczyć, opowiadałem w innym filmie, do którego link znajdziesz w opisie. Druga bardzo ważna kwestia dotycząca brzmienia to odpowiedni sposób uderzania. Ogólnie rzecz biorąc, musisz nauczyć się uderzać w taki sposób, aby nie wgniatać pałki, czyli po prostu pozwolić się jej odbić. Dobrym narzędziem do tego jest technika freestroke, o której film też już nagrałem i który prawdopodobnie pojawi się na moim kanale tydzień po tym filmie, a jeśli już się pojawił, no to link do niego znajdziesz w opisie. Patrząc na to trochę z drugiej strony, dobrze by też było, abyś nie głaskał bębnów, tylko uderzał w nie konkretnie. Również w cichej dynamice, co może nie będzie łatwe, no ale nikt nie mówił, że będzie łatwo. Przy okazji uderzania i cichej dynamiki warto wspomnieć o tym, że trzeba też świadomie podejść do ilości odbić pałki. To znaczy często na początku przygody z cichym graniem zdarza się, że kiedy chcesz uderzyć powiedzmy w werbel i chcesz uderzyć cicho, no to z pojedynczego uderzenia wychodzi jakiś mini bass roll. Stety bądź nie, musisz nauczyć się tego, aby typ uderzenia był intencjonalny. Czyli jeśli chcesz pojedynczego uderzenia, to żeby nie pojawiły się dodatkowe odbicia. Jeśli chcesz, żeby to był bass roll, to ma być bass roll. Jeśli ma być podwójne uderzenie, to podwójne. Generalnie, żeby wyszło dokładnie to, czego oczekujesz. No i trzeci darmowy sposób na poprawę brzmienia to balans dynamiczny. Czyli chodzi o to, żeby zestaw brzmiał jako całość, jako jeden instrument i żeby żaden z jego elementów nie wybijał się głośnością. No chyba że taki będzie twój zamiar. Po pierwsze musisz zadbać o odpowiednie poziomy głośności poszczególnych kończyn podczas grania bitów. Domyślnie staramy się grać w taki sposób, aby stopa była takim powiedzmy poziomem 0, werbel żeby był najgłośniejszy, natomiast jeśli chodzi o hi-hat czy inne talerze, to raczej gramy je dosyć cicho, no bo one i tak się wybijają.
Skoro mówiłem już o bitach, to teraz czas na przejścia. No i w nich chodzi przede wszystkim o to, aby potrafić zachować równą dynamikę. Nie mam tutaj na myśli akcentów, bo granie akcentów, szczególnie w przejściach, jest super, natomiast chodzi o to, aby wraz z biegiem przejścia nie zmieniać głośności uderzeń. Czyli żeby na przykład przejście nie wyciszało się wraz z kolejnymi uderzeniami. Jedynym wyjątkiem, zresztą tak jak przy wszystkich innych aspektach, jest sytuacja, w której robisz to intencjonalnie. Warto wziąć pod uwagę to, że uderzanie z taką samą mocą w różne elementy zestawu może dawać różne poziomy głośności. Czasem wynika to z takich naturalnych względów, czyli tego, że niższe częstotliwości się mniej przebijają, a więc floor tom zazwyczaj będzie trochę cichszy niż mniejsze tomy typu 10-calowe, ale może to też wynikać z tego, w jaki sposób dobrane są elementy zestawu. I tutaj krótki przykład, którego sam czasem doświadczam, to znaczy połączenie tamy Club Jam, jeszcze tej najmniejszej, czyli 14-calową stopą razem z werblem, który w zasadzie jest niewiele mniejszy od tej stopy, czyli ma 14 na 6,5 cala i do tego jest grubym klonowym werblem. Sprawdza się raczej słabo, bo bardzo trzeba się starać, żeby ten werbel się nie wybił ponad bębny. To znaczy trzeba uważać, żeby grać go raczej ciszej, więc trochę sytuacja jak z hi-hatem powiedzmy. Generalnie stosując jakieś takie nietypowe połączenia czy nietypowe rozwiązania, trzeba bardziej uważać na zachowanie odpowiedniej dynamiki poszczególnych elementów. Natomiast jeśli chodzi o łączenie bitów i przejść, to warto w sumie zwrócić uwagę na dwa tematy. Po pierwsze, musisz dopasować dynamikę przejść do dynamiki bitów, czyli z jednej strony przejścia musisz grać konkretnie, aby nie były cichsze niż bity, z drugiej strony musisz uważać na to, żeby nie poszło to w drugą stronę, czyli żeby przejście nie było głośniejsze od bitu. I prawdę mówiąc, jest to coś, na co ja sam przez dobre 4 lata grania nie zwracałem uwagi, natomiast ma to ogromny wpływ na to, czy brzmisz dobrze. Często zdarza się, że przejścia wywołują jakiś rodzaj stresu albo ekscytacji, który sprawia, że gramy je głośniej, no i trzeba po prostu na to uważać. I pamiętać o tym, żeby zachować odpowiednią proporcję dynamiczną między właśnie przejściami a bitami. No i drugi temat trochę związany z łączeniem bitów i przejść to uderzanie w crasha. No bo często po przejściach zaczynamy bit od uderzenia właśnie w ten talerz. Chodzi tutaj po prostu o to, aby po zagraniu przejścia nie uderzać tego crasha zbyt mocno, a niestety często się to zdarza, szczególnie na tym początkowym etapie, no i żeby nie było, mi też się to często zdarzało. Tak więc poza jakimiś wyjątkowymi sytuacjami warto przyzwyczaić się do tego, żeby tego crasha po prostu uderzać lżej.
Krótko to wszystko podsumowując, jeśli chcesz brzmieć lepiej, to po pierwsze znajdź najlepiej brzmiące miejsce na każdym elemencie zestawu i naucz się konsekwentnie w nie uderzać. Po drugie, daj elementom zabrzmieć i wybrzmieć, czyli uderzaj w nie konkretnie, ale bez wciskania pałki. No i po trzecie, zachowaj balans dynamiczny wszystkiego, co grasz, czyli żeby przypadkiem głośność jakiegoś elementu zestawu nie wybijała się ponad głośność pozostałych instrumentów. No i to by było na tyle. Daj znać, czy znasz jeszcze jakieś sposoby na poprawę brzmienia, za które nie trzeba płacić. A jeśli masz jakieś pytania, to śmiało pisz w komentarzu. Mam nadzieję, że ta lekcja Ci się podobała i była dla Ciebie wartościowa, w związku z czym zostawiłeś łapkę w górę. No i że subskrybujesz ten kanał, bo chcesz być na bieżąco z kolejnymi lekcjami ode mnie. A jeśli tak jest, to pewnie wiesz, że zostało mi już tylko życzyć Ci owocnego ćwiczenia, co właśnie czynię, i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!